Mateusz Smoter dla portalu M M A Rocks, ze mną Piotr Wawrzyniak. Cześć Piotrek.
Cześć, witam.
Niedługo rok od twojej ostatniej walki, więc powiedz może, co tam u ciebie słychać, jak zdrowie, jak, jak forma.
Yy, no, wszystko w porządku, zdrowie ok, teraz właśnie będę się szykuję w sumie już na galę październikową w Międzychodzie, gdzie będę się, gdzie będę się bił na gali G S W piętnastego października. Chociaż przeciwnika jeszcze nie znam, ale będę się bił.
No to jeszcze trochę czasu na, na jego ujawnienie zostało. Powiedz w ogóle, to jest duży dyskomfort nie znać przeciwnika na około miesiąc przed, przed galą, czy raczej nie robi ci to żadnej większej różnicy?
No, może troszkę jest to niekomfortowe, ale jakoś jestem do tego przyzwyczajony, bo już kilka razy miałem zmieniane na ostatnią chwilę przeciwnika, więc to jest taki sport kontuzyjny i trzeba się z tym liczyć.
Hmm, powiedz, jak wyglądają twoje przygotowania, twoja forma i, i co jeszcze będziesz do, do piętnastego robił?
No dobrze, trenuję u siebie w klubie, w Games Team Poznań, tam parter z trenerem Arkadiuszem Kordusem z grupy Wrestler dwadzieścia cztery robię zapasy. No i koledzy tam mi pomagają właśnie, nie? Się szykujemy mocno.
I dużo ci zostało kilogramów do zbicia i co jeszcze będziesz robił w przygotowaniach? Czy coś szczególnego pod, pod galę?
Nie no, szykuję się tak przekrojowo. Ważę około dziewięćdziesiąt kilo, więc tam nie mam za dużo do zbicia. No i to wszystko w sumie.
Jakby twoja poprzednia walka na, na gali K S W, dostałeś tam pozwolenie, czy też można powiedzieć, zostałeś wypuszczony no, do innej organizacji. Jakby nieczęsto ci zawodnicy wypuszczani do K S W wracali, powiedz, jak to jest w twoim przypadku, czy taki masz cel i jak to u ciebie wygląda?
No zobaczymy po piętnastym, <laughs> po piętnastym się okaże, nie? Czy będę mógł wrócić, czy nie. No ja się cieszę, że mam walkę, bo jakoś ostatnimi czasy się tak składa, że rzadko mam te walki przez kontuzję i więc się cieszę, że jest ta walka.
Będziesz chciał teraz walczyć częściej i jak, jak, jak w ogóle wygląda u ciebie optymalny system walk, co, co ile miesięcy na przykład?
Nie no, chciałbym się bić jak najczęściej, ale zobaczymy, jak zdrowie pozwoli, no i też jak to będzie wyglądało z, no, z galami w ogóle, nie? Od tej strony takiej organizacyjnej.
Twoja partnerka Katarzyna Lubońska też ma niedługo walkę. Powiedz, czy doglądasz jakby jej treningów, czy pomagasz jej w treningach, jak oceniasz jej formę przed tym, przed tym występem?
Tak, pomagamy sobie nawzajem, zawsze jak Kasia jest, to pomaga, to robimy jakiś trening. Yy, no formę ma, jeszcze co prawda dwa tygodnie, więc jeszcze już takie ostatnie szlify i pierwszego będzie dobrze.
Jest to dla ciebie jakieś łatwe w oglądaniu, jak twoja partnerka obrywa gdzieś tam w walce w klatce, czy raczej Znasz już tą specyfikę i wiesz, z czym to się wiąże i nie robi to na tobie jakiegoś większego wrażenia?
Nie no, wiem, że to jest M M A, więc trzeba się tam liczyć z jakimiś obrażeniami, no ale no nie jest to miłe. No ale już powiedzmy, że się przyzwyczaiłem do tego i jakoś to ogarniam.
Czyli udaje ci się to jakoś znosić.
Tak. <laughs>
Jesteśmy na otwarciu nowego sklepu Pitbulla we Wrocławiu. Ty jesteś z tą firmą związany. Opowiedz trochę o tej współpracy, jak ona u ciebie wygląda, czy jesteś zadowolony i jak ci się podoba w ogóle otwarcie tego nowego sklepu.
Y, Tak, ja z firmą Pitbull jestem związany w sumie od swojej pierwszej walki zawodowej. W sumie nawet nie wiem, w którym roku to było, bo już <laughs> dawno. Ale od samego początku Pitbull mnie wspiera, za co bardzo dziękuję. No i tutaj jesteśmy na otwarciu we Wrocławiu sklepu Pitbulla właśnie w galerii. No i bardzo fajnie, dużo ludzi się przewija, jest dużo zawodników znanych i fajnie.
E, dobra, myślę, że to wszystko z mojej strony. E, dziękuję ci za rozmowę. Jeżeli chcesz coś przekazać naszym widzom, to bardzo proszę.
Nie, dzięki za wywiad i zapraszam do sklepu Pitbulla.
Dzięki, wszystkiego dobrego przed walką.
Dzięki bardzo.